Dzień dobry Państwu. Wakacje roku dwa tysiące dwudziestego czwartego to wakacje bez wątpienia sportowe. Jesteśmy w trakcie Igrzysk trzydziestej trzeciej Olimpiady, bo taka jest prawidłowa <clears throat> nazwa rozgrywek sportowych, które toczą się gdzie? W stolicy Francji, w Paryżu, z udziałem sportowców z całego świata. Proszę Państwa, jest to w moim przekonaniu doskonała okazja do sięgnięcia do historii w ogóle ruchu olimpijskiego, ale przez pryzmat takich dwóch rzeczy, które na dzień dobry mogą wydawać się nieco nieoczywiste. Zachęcam Państwa do dwóch książek pana Michała Słoniewskiego, autora licznych prac poświęconych ruchowi olimpijskiemu, ale też na przykład Ośrodkowi Przygotowań Sportów Olimpijskich czy Ośrodkowi w Spale. Pan Michał Słoniewski już kilka lat temu opublikował pracę Polski Ruch Olimpijski w latach tysiąc dziewięćset dziewiętnaście do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć, czyli w tym czasie, kiedy Polska odrodziła się po ponad stu dwudziestu latach niebytu na mapie Europy. To jest książka, która pokazuje, jakie trudności musieli pokonać polscy sportowcy, żeby wziąć udział w Igrzyskach Olimpijskich. To jest książka, która pokazuje nie tylko sportowców, bo o nich nieco wiemy, o tych pierwszych zdobywcach medali, a to właśnie sto lat temu, w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym zdobyli Polacy pierwszy medal na Igrzyskach Olimpijskich. To jest książka o działaczach, którzy sportowcom umożliwiali przygotowania do Igrzysk Olimpijskich i starty na Igrzyskach. To jest książka, która również mówi o planach, jakie zrodziły się w latach trzydziestych po wielkim kryzysie gospodarczym w Warszawie, w głowie Stefana Starzyńskiego, aby to w Warszawie również zorganizować Igrzyska Olimpijskie. O tym i o wielu innych kwestiach w pierwszej z książek Michała Słoniewskiego, do której zachęcam. Od razu sięgam po drugą z prac tego samego autora, książkę, która dotyczy zupełnie innego aspektu. Dzisiaj, jeżeli mówimy o bojkocie igrzysk, to mówimy w kontekście tego, co Rosja robi w Ukrainie. <clears throat> Jak brutalnie niszczy ten kraj, jak próbuje podporządkować, jak świat sportu na to reaguje. Pan Michał Słoniewski poświęcił jedną ze swoich książek historii bojkotu Igrzysk Olimpijskich od igrzysk w roku siedemdziesiątym szóstym do igrzysk w roku osiemdziesiątym ósmym, czyli w Seulu. Pokazuje, w jaki sposób wielka polityka przekładała się na kariery sportowe, jak drużyny narodowe były wycofywane z igrzysk, czym to argumentowano. Był to przecież czas zimnej wojny, rywalizacji amerykańsko-sowieckiej, co również miało swoje odbicie na polskich sportowcach, którzy choćby w osiemdziesiątym czwartym roku na igrzyskach wystartować nie mogli. Szanowni Państwo, sport to nie tylko złote, srebrne, brązowe medale, to radość sukcesów, ale to też kulisy tego sportu, które pokazuje zarówno książka o polskim ruchu olimpijskim, jak i o bojkocie igrzysk. Dla wszystkich tych, którzy będą chcieli odpocząć od Transmisji telewizyjnych z igrzysk zachęcam do sięgnięcia do jednej z tych książek, a najlepiej do jednej i do drugiej. Dziękuję, kłaniam się i mówię do zobaczenia w kolejnym odcinku cyklu Historia z górnej półki.